Podcast Spraw Zagranicznych Zostaliście przywiezieni do miasta Ardatov, które znajduje się na wschodzie Mordowii. Czym jest współczesna Mordowia i to miasto? Powiem panu, miałem wrażenie, że trafiliśmy do XIX wieku i dotyczy to nie tylko życia codziennego, ale także świadomości ludzi. Jeśli ktoś zarzuca Polakom zbytnią obsesję na punkcie historii, to tutaj ludzie po prostu żyją przeszłością. Stare, spruchniałe domy, chwejne płoty, śmieci nie są wynoszone. Generalnie całe miasto składa się z chat. Nie ma komunikacji miejskiej. Jeden autobus kursuje raz dziennie o określonej godzinie. No i jak to się dzieje, że w mieście nie ma transportu? A jest m.in. XXI wiek na podwórku. Najłatwiej chyba byłoby miasto zburzyć i na jego miejscu zbudować coś nowego. Nie ma transportu. To jest. Góra, no ja nie znam, po prostu go zniszczy i realnie postroń jakiś megapolis. No i naturalnie tego robić nikt nie będzie. No, to jest sz... jakby po ja, вот prostu nierealnym szokiem. Oto pamiątki wręczane deportowanym po przybyciu do Ardatowa. Zgodnie z dekretem prezydenta Federacji Rosyjskiej nr 586 z dnia 27 sierpnia 2005. 2022 roku obywatelom Donieckiej i Łuchańskiej Republik Ludowych Ukrainy oraz bezpaństwowcom, którzy zostali zmuszeni do opuszczenia skazanych terytoriów stałego pobytu i którzy przybyli na terytorium Federacji Rosyjskiej po 18 lutego 2022 roku, przysługuje miesięczna wypłata emerytury w wysokości 10 tysięcy rubli. Miesięczny zasiłek społeczny dla osób niepełnosprawnych w wysokości 10 tysięcy rubli, dodatek do miesięcznej emerytury lub miesięcznego świadczenia społecznego dla osób niepełnosprawnych, który przysługuje osobom niepełnosprawnym z pierwszej grupy, dzieciom osób niepełnosprawnych, a także osobom, które ukończyły 80 lat w wysokości 3 000 rubli. Miesięczna wypłata dla weteranów II wojny światowej w wysokości 5000 rubli, miesięczna wypłata dla kobiet w ciąży w wysokości 10 000 rubli, miesięczna wypłata po urodzeniu dziecka w wysokości 20 000 rubli, miesięczna wypłata na każde dziecko w wieku poniżej 18 lat lub do 23 lat w przypadku studiów stacjonarnych na uczelni w wysokości 4000 rubli a w przypadku gdy dziecko jest pod kuratelą lub opieką 15 tysięcy rubli. Miesięczna płatność dla samotn samotnego ojca lub matki na każde dziecko w wysokości 10 tysięcy rubli. Osoby, którym przysługuje prawo do świadczeń, o których mowa w punktach 1 i 2, otrzymują jedną z określonych świadczeń według własnego wyboru. Chciałbym również zwrócić uwagę na datę 18 lutego. Dlaczego akurat 18, a nie 24? Ponieważ 18 lutego, przygotowując się do agresji na pełną skalę, Rosjanie ogłosili przymusową ewakuację kobiet, dzieci poniżej 18 roku życia i mężczyzn powyżej 65 roku życia z okupowanej części obwodów Donieckiego i Łuchańskiego do Federacji Rosyjskiej. Mężczyzn w wieku od 18 do 65 lat z tych terenów zaczęto przymusowo mobilizować do tzw. Armii Republik i wysyłać ich jako mięso armatne pod ostrzał Armii Ukraińskiej. Pani Natalia opowie nam później o tym, jak Rosja spełniła swoje obietnice dotyczące hojnej pomocy dla deportowanych. A oto lista wolnych miejsc pracy w przedsiębiorstwach rejonu Ardatowskiego Republiki Mordowie na dzień 22 września 2022 roku, które zostały udostępnione deportowanym przez rejonowy Urząd Pracy. Najbardziej śmieszną jest oferta pracy dla programisty w szpitalu rejonowym 22 543 rubli. To jest 1127 ,15 zł. 15 grosz. Komentarze są zbędne. O. Tak, czy mam się tak rozkazać no. Co jeszcze więc mam do powiedzenia? Przywieziono nas do akademika. Było po prostu strasznie. Następnego dnia, po przybyciu do akademika, w którym nas zakwaterowano, przybył naczelnik rejonu ardatowskiego Aleksander Antipow. Otyły mężczyzna cały czas... Wesoły i radosny, widać, że zwykły urzędnik. Zaczął pytać, co mamy, jak nam idzie, czego potrzebujemy. Zrozumiałem to i pale głupa. Jestem bez pracy, potrzebuję pracy. Jestem informatykiem, inżynierem serwisowym, a moja ciocia dobrze gotuje. No i zaczął nam pieprzyć, że weźmie mnie do siebie, co już jest śmieszne, i pomogą cioci otworzyć własną restaurację. Nie wiem, czy zbudują, czy oddadzą lokal pod wynajem, załatwią licencję. No bzdury. Zapytaliśmy, gdzie będziemy mieszkać, bo teraz mieszkamy w Akademiku. Tak, tak, to jest zjawisko przejściowe, damy państwu dom, a jeśli nie, to go zbudujemy. Po prostu pomyślałem, kiedy e, spacerowaliśmy po mieście, to widzieliśmy chaty, które zgniły w stanie krytycznym. Faktem jest, że w okolicy jest dużo opuszczonych domów których właściciele albo umarli ze starości i pijaństwa, albo wyjechali za lepszym życiem do stolicy Mordowi Sarańska, albo do Moskwy czy Petersburga. Mieszkać w takim domu nie jest więc samą przyjemnością. Już zacząłem szukać oczami, gdzie jest ukryta kamera, nie znalazłem jej. Ale oczywiście, był jakiś dron, który to sfilmował, potem to zmontowano i wysłano na pewno do Sarańska. Żeby później go chwalili, żeby pokazywali w republikańskiej, a może i federalnej telewizji, żeby mówili, jak Rosja dba o uchodźców. Oczywiście twarze nie pokażą. Jak oni kochają uchodźców, że Ukraińcy są źli, a Rosja dobra. Przejdźmy teraz do krótkiej wycieczki po akademiku. Akademik, który nie był remontowany od czasu jego budowy. Od początku roku akademickiego 2022-2023 w Technikum było tylko 16 uczniów, więc władze postanowiły wykorzystać sytuację pod pozorem przymusowego wysiedlenia ludzi i przenieść do akademiku uchodźców. Przed naszym przyjazdem budynek został wyremontowany. Do samodzielnego ułożenia linoleum zmuszono nas. W podłodze były dziury wielkości palca. Najwyraźniej pijani elektrycy układali przewody. Smród w łazience był nie do zniesienia. Na początku nie rozumiałem o co chodzi, dopóki życzliwi ludzie nie powiedzieli mi, że to woda techniczna. Co to jest woda techniczna? To woda z olejem napędowym, śmierdzi nim. To woda nie jest czymś, czym można się umyć, nie można nią przepłukać ust, generalnie nie ma co nawet mówić na temat jej picia. Oznacza to, że jeśli przepłuczasz usta tą wodą, woda dostanie się do organizmu, a to doprowadzi do raka, ponieważ większość ludzi w Ardatowie umiera na raka. Może pan spojrzeć na statystyki. Pralka nawet fajna, dość nowoczesna. Ale poczekajcie, wkłada się małe plastikowe rurki, które... Przykręcaliście? Gdzie macie odpływ? Aby prać, musisz wziąć stary wąż gumowy, podłączyć go do kranu, włączyć maszynę i poczekać, aż zacznie pompować wodę. A kiedy się myje, brudna woda z niej jest odprowadzana przez wąż do wiadra. Byłem w prawdziwym szoku. Pan Wołodymyr opowiadał też później, że kiedy padał deszcz w akademiku, zawsze gaszono światło. I to w kraju, który lubi nazywać siebie energetycznym supermocarstwem. Jeśli chodzi o pomoc humanitarną, powiedzieli, że będzie pomagać nam jedna Rosja i wszyscy wolontariusze miasta. W mieście po prostu nie ma wolontariuszy, a osoby, które spotkały nas w koszulkach, były po prostu przebranymi uczniami technikum. Może są w Sarańsku, w Moskwie i Petersburgu, jasne, że tam są, czyli więc już to było oszustwem. Zwróciliśmy się również do przywódcy miejscowej delegatury jednej Rosji, który był także wspomnianym już głową rejonu, ale nie dawał nic poza swoim słowem. To się nie skończyło. Co dwa dni w ciągu dwóch tygodni, kiedy tam przybywałem, ciągle przychodziły różne służby. Wszyscy byli przebranymi funkcjonariuszami FSB. Pobierali odciski palców 10 razy, jakbym był jakimś przestępcą politycznym, którego ścigano przez 10 lat. A teraz fotografują i pobierają odciski palców, nie wierząc swojemu szczęściu, czy to ja, czy nie ja. Najpierw pobierano odciski, potem zaczęli naciskać i namawiać do przyjęcia obywatelstwa w trybie przyspieszonym, mówiąc, że otrzymam wszystkie świadczenia. Kiedy zapytałem, co dostanę, powiedzieli mi, że tylko obywatelstwo. Potem przyjechali funkcjonariusze FSB z Sarańska. Przyjechali fajnymi dżipami. Kiedy ostatnio pojawił się dobrze ubrany funkcjonariusz FSB, powiedział, że to bardzo pilna sprawa. Dał mi kwestionariusz. Spojrzałem na niego i byłem po prostu w szoku. Ankieta składała się z 15 pytań. A wszystkie pytania dotyczyły powiązań z ukraińskimi służbami specjalnymi. Czy Pana rodzina ma powiązania z ukraińskimi służbami specjalnymi? Czy Pana rodzina pracuje dla ukraińskich służb specjalnych? Czy Pana znajomi pracują dla ukraińskich służb specjalnych? Zapytałem go, co to za bzdury. Każą? To trzeba pisać, odpowiadał. Co pisać? Nie jest jasne. Krótko mówiąc. Męczyli mnie przez dwa tygodnie, podczas gdzie moi przyjaciele zastanawiali się, jak wydostać mnie z Rosji. I tak wymyśliłem taką legendę, że jadę do Moskwy. Znaleźli mi tam pracę. Powiedzieli: No, koniecznie odzwoń, na pewno do panów odzwonię, Mówiłem, ale musiałem zyskać czas, dlatego pojechałem do Moskwy z Blablakarem. Kierowcy byli mili zwykli, ciężko pracujący, jechali do Moskwy do pracy, bo w Ardatowie jej nie ma. Ale najbardziej zdziwiło mnie to, że kiedy jechaliśmy do Moskwy, włączyli Hot Twenty of Moscow. Ta dwudziestka to całe życie. Myślałem, że uszy mi krwawią, cała Rosja słucha takiej zdegenerowanej muzyki. To jest jej szczyt. I byłoby w porządku, Gdyby to gówno, przepraszam za wyrażenie, leczało 20 minut, ale trwało to przez dwie godziny. Cóż, dotarłem do Moskwy. Chwała Tobie, Panie, ale wtedy przyszła mi do głowy straszna myśl. Moskwa zawsze roi się od policjantów. Jak, jak więc dostanę się do hostelu? Wcale nie jest jasne, bo na każdym kroku proszę o dokumenty. Jak w Bracie 2, pamięta pan? Dobrze, że miał na sobie spodnie milicyjne, bo na każdym kroku żądali paszportu. Ani jednego policjanta w nocy, gdy szedłem do hostelu. Nie znam miasta, bo byłem w Moskwie pierwszy i ostatni raz w czasach ZSRR, kiedy byłem mały. Mój ojciec służył tam wtedy w wojsku. Nie spotkałem żadnego policjanta. Kiedy następnego dnia spędziłem noc w hostelu, poszedłem na dworzec autobusowy. Pomyślałem, że lepiej będzie posiedzieć jeden dzień na dworzcu autobusowym, niż włóczyć się po Moskwie. I też nie było ani jednego policjanta. Po prostu fantastycznie. Cóż, oznacza to, że Wszechmogący jest w niebie. Wsiadłem do autobusu, normalnie dotarliśmy do granicy z Łotwą. Patrzę, po prawej stronie siedzi dużo ludzi z tobołami. Pytam, w czym problem? Powiedzieli, że ludzie są wysadzani z autobusów, trzymani na ulicy przez 8-10 godzin, tak ros jak pis ludzi. Już przygotowałem się na najgorsze. Pomyślałem, że najważniejsze jest przejście przez kontrolę paszportową. Można już siedzieć 10 godzin, żeby tylko zostać przepuszczonym. Na szczęście siedzieliśmy w autobusie tylko 3 godziny i nas przepuścili. Napisałem do znajomych, to wszystko już jestem na wolności. Но хотя, с другой стороны, подумал, что главное пройти паспортный контроль, потому что это самое главное. Там можно и 10 часов посидеть. Ну, главное, чтобы тебя пропустили, и все, 10 часов посидел. Ладно, уже помучился, потом в автобусе сядешь. Но, благо, повезло, мы не, не стояли ни возле шлагбаума, ни на улице, нигде. Три часа посидели в автобусе и поехали. Как мне объяснили, у Эколайна есть какие-то привилегии. То есть, спасибо этого, этой линии автобусов. То есть, как бы, их почему-то пропустили, и все нормально. Мы проехали границу. Napisał swoje przyjaciele. Słowa Bogu, ściekł. Podcast spraw zagranicznych.